Pomału kończymy naszą relację z pobytu na wspólnym gołębniku Mazowsze. Mamy teraz godzinę, którą jedenastą, tak? Już zobaczmy, kibiców jest bardzo mało. Tutaj odwiedził nas tutaj pan. Siedział wtedy wcześniej, był jako kibic, ale w samochodzie, jak kolega się przedstawi.
Sikorski Stanisław.
Tutaj też ma kolega gołębie i przyszły już?
Tak, mam. Dwa, dwie sztuki już jest.
O, zobaczmy, musimy popatrzeć, bo przychodzą takimi właśnie grupami po kilka sztuk. Mamy teraz na dzień, na chwilę obecną około chyba stu siedemdziesięciu czy stu osiemdziesięciu gołębi. One co chwilę dochodzą takimi właśnie grupami po kilka sztuk. osiem, dziesięć, dwa, trzy, tak no po prostu kapią, można powiedzieć. Podejrzewam, że będą się schodzić cały dzień. Popatrzmy, jak one sobie tutaj krążą. cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć sztuk tutaj krąży, jedenaście. O, kibiców już poza tutaj kolegą przedstawialiśmy, nie mamy. Pojechali, no wiadomo, każdy ma jakieś obowiązki w ciągu dnia, to jest dzień powszedni tygodnia, środa. O, poderwały się też te gołębie, które wcześniej przyszły, a jeszcze nie zdążyły wejść. Coś takie krążyć. Widzimy po stacji pogodowej, że delikatnie wiatr się wzmógł. Też nam pokazuje od razu stacja i prędkość wiatru, i kierunek. O, tu widzimy temperaturę, ciśnienie. O, a te gołębie sobie tak podejdę bliżej, będzie lepiej widać. O, może ktoś dostrzeże swojego gołębia, rozpozna, ale wątpię. To niestety nie mam aż takich możliwości technicznych. O. W tym tygodniu jeszcze w innych gołębnikach są loty, także emocji na pewno związanych z oglądaniem przylotu gołębi będziemy mieli pod dostatkiem. No i prawie wszystkie weszły, tylko ten jeden, jeszcze jeden tu krąży. No zapewne za chwilkę dojdzie kolejna grupa. Tutaj zobaczmy, organizatorzy sobie tutaj siedzą, będą czekać cały dzień do wieczora. Tu będziecie, Paweł?
Tak.
Paweł i Andrzej. Andrzeja może tak troszeczkę kamerą omiśniemy, żeby nie było widać.
Orzeł Sikorskiego trzeci jest.
Andrzej, jak się nazywa?
Panie Orle!
Został pobity dotkliwie.
O, to jest, kurwa, to są bracia
Trzeci jest, także. Przewrócił się,
Tak, tak,
moi.
przewrócił się.
No, przy, no, to jak przy sprzątaniu, no, poślisko było.
przewrócił się na rękę dziewczyny. Dobrze, jak tam, jakie plany teraz najbliższe, kiedy lot kolejny organizujecie?
No, w planie mamy lot w piątek, no zobaczymy, jak dzisiaj się zejdą.
Jaka dystans wtedy będzie?
sześćdziesiąt dwa kilometry.
sześćdziesiąt dwa kilometry, ale też wszystko z tego kierunku.
Tak, tak, cały czas w kierunku. No wczoraj popadało w nocy, także warunki atmosferyczne się poprawiły. No jak widać, gołębie e, przyszły no tak sobie, także czekamy, będziemy czekać na nie, jak będą przychodzić.
Rozumiem. Także na razie dziękujemy, życzymy powodzenia.
No dziękujemy za odwiedziny, zachęcamy do uczestnictwa.
Zach- zachęcamy też wszystkich, tak, ale zachęcamy wszystkich do oglądania strony internetowej.
I też jeszcze specjalne podziękowania, tam wprawdzie na stronie podziękowaliśmy, ale tutaj w komisji koszującej uczestniczyli kolega Krzysztof Iwańczuk, koledzy jeszcze
No, tam są wymienieni na stronie, także tutaj podziękowanie Bogdanowi Stępniowi i Sławkowi Czerwińskiemu, którzy w tym tygodniu oddali
inni. I też dziękujemy Bogdanowi.
Jest następne gołębie są.
nam gołębie, które się zabłąkały do ich gołębika.
Zobacz, znów przyszły parę gołębi. No.
Tak, tak, widzimy właśnie to, co rozmawialiśmy, one sobie w takich maluteńkich grupkach przychodzą.
Sześć.
O. To widzimy, o, cztery, a tutaj dwa kolejne, czyli mamy sześć gołębi na wstępne. Jeszcze zobaczymy teraz, ile jest ich odbitych. Na razie dziękujemy. Ostatnie rzucenie, że tak powiem, obiektywem kamery.
sto osiemdziesiąt jeden.
sto osiemdziesiąt jeden gołębi. O, ostatni tu widzimy kolegi Zbyszka Oleksiaka jest. No każda
Marciszewska Ewa.
Olu Sikorskiego, to Olu Sikorskiego tutaj pana, tak?
Tak, tak, tak. Trzy sztuki.
Tutaj siedział kolega, tak, widzimy. O, także na razie dziękujemy. Popatrzmy. Te dwa, cztery, sześć, siedem gołębi lata jeszcze, także co chwilkę one dolatują i ilość ich się, tych, które przyleciały, zwiększa. Także dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.